Mamy szczęście, Karo idzie radować się w pola, skakać ze szczęścia, ale później i tak trzeba robić te badania, panie doktorze.
Jest bardzo dokładny nadzór i tutaj mamy też wypracowane standardy, jakie badania, w jakim czasie po operacji wykonujemy, żeby mieć naszą pacjentkę po prostu na oku.
A jak długo się to robi później?
Standardowo to jest okres pięciu lat.
A dużo osób jakby pojawiają się znowu komórki. Ja wiem, że nie da się z tego usystematyzować,
Nawet tak jest, tak się mówi, że tak rzekł.
że jak pięć lat się przejedzie, to
No właśnie, jakie, jakie masz zdanie na ten temat, że jak się mówi, że jak się przez pięć lat nie ma przerzutów, to się będzie zdrowym.
Tak, tak. To znaczy tak to
pan doktor powie, że i tak, i
Takie jest czyty.
jest odczytywane.
nie. No ja, ja wiem, no.
Jeżeli się mówi o wyleczeniu nowotworu, mówi się o przeżyciach pięcioletnich i, i osoba, która po pięciu latach no, nie wykazuje cech nowotworowych, właściwie jest uważana za osobę zdrową.
Okej. Jasne.
Ja mam w sierpniu pięć lat.
Super, gratuluję.
Yeah, szaleństwo, gratuluję, naprawdę. To już będzie zamknięty szlaban taki już.
No nie. Nie, dlatego że no, będę się badała oczywiście na tyle, na ile...
To chyba wchodzi w nawyk, nie?
Wiesz co, to jest okropne, dlatego że jeżeli raz dostaniesz taką diagnozę, to potem, ka- potem każde badanie, każda wizyta, każde pobranie krwi jest ogromnym strachem.
Zawsze masz stres.
Mhm.
Mhm.
Ja miałam, mój doktor, doktor u was, coś mi wynalazł w tomografii, musiałam ją powtórzyć i nie, przez dwa tygodnie nie jechałam odebrać wyniku. Po prostu się bałam. To jest ogromne, ogromne obciążenie psychiczne potem.